Ekologiczny cukier. Halo, halo. Ekologiczny cukier jest za drogi.
Co?
A jak ty to sprawdziłeś?
Ekologiczny cukier?
Jak ty to sprawdziłeś?
Tak. Jest w statystyki, wchodzisz sobie i tam pisze ci, znaleziono zbyt drogie poprzedniego dnia.
A. No, ale skąd wiedziałeś, który to jest za drogi?
No bo pisało tam, że to jest ekologiczny cukier.
A.
Tylko jeszcze teraz pytanie, gdzie to jest? O, tu jest.
Dobra, idę sobie po cukiereczki, bo się zdenerwowałam.
Żegnaj. Zmieniłem. Szymon, Szymon, jak będzie 1000, dostaniesz własną kasę.
A.
No, tylko ciii.
O, będę miał kasę, ale sam obsługiwał, czy sam, że ja będę obsługiwał?
Ty będziesz.
Wow.
No.
To musi być szybko 1000.
<laughs> A to szybciej będzie to niż samoobsługowa. Aga się nawet nie skapnie, że 1000 straciliśmy. A jakbyśmy stracili 2,5 tysiąca?
No, nie, i zacznijmy od tego, że ona się nie skapnie, a będzie dwa razy więcej klientów.
<laughs> Dwa razy więcej alternatywek.
No dokładnie.
5 minutes later.
Ej, w ogóle jeszcze ciekawostka dla was. Można sufit malować.
Uuu.
Ło, ale po co?
A ja jeszcze nawet nie wiem, jak to zrobić. Dobra, rozpoczynamy nowy dzień.
Ło, mogę wprowadzić tekst.
Nie wprowadzaj żadnego tekstu.
Supermarket.
Supermarket, twój ulubiony.
Ale mamy dużo tutaj. Wynagrodzenie wychodzi dla naszych pracowników 334.
Podrożało? A, bo jest no więcej pracowników, jest Bartek.
No.
Gdzie jest Bartek?
A Bartek co robi? Jest tutaj.
Bartek się leniuchuje. I tak samo Grażyna.
Bartek i Grażyna nic nie robią. Trzeba ich trochę pobudzić.
No. W ogóle tutaj kupiliśmy specjalnie jedno krzesło dla nich. <laughs> Ale jak widać, oni nie lubią na krzesłach siedzieć.
Jedno krzesło na trzech pracowników.
Zapędzić ich do roboty trzeba.
Może zaczęli się kłócić po prostu, kto ma wziąć to krzesło użyć.
I Grażyna jest obrażona, a Bartek stwierdził, że aha, w takim razie ja też nie będę.
Pogłaskałem kot.
Ja też.
Ja też. Jakbyś... To co? Kiedy kupujemy tylko, żeby być w gronie fajnych osób?
<laughs> Nie wiem.
Jest tam nawet fajne krzesło, nie jedno. Uuu.
To jest jakieś kapelusze. Są. Byś mógł chodzić w kapeluszu.
Wiecie co? Ja chyba następnym razem to zrobię.
Mhm. Już kiedyś tak mówiłeś, ale zobaczyłeś, ile kosztuje DLC do tego.
Zgadza się.
Pomocy.
Ile kosztuje?
A nie pamiętam, chyba około 30 zł.
Sprzątanie, sprzątanie. Kurde, ziomek, ale tatuaż. Normalnie chłop miał tatuaż, normalnie jak... Nie wiem.
Czemu nie mamy pasty do zębów?
Bo się zębów nie myje. Bo po co myć zęby?
A ja na przykład zębów nie myję i nie mam takiego problemu, bo nie mam zębów.
<laughs> Znaczy mi laryngolog kiedyś powiedział, że w sumie jeżeli ktoś miałby sobie wsadzać patyczek do ucha, to już lepiej, żeby nie mył uszu.
Proste.
Bo to jest jakoś...
No to dokładnie, ja mam tak samo z zębami. Jak ma ktoś myć zęby szczoteczką, no to lepiej, żeby nie myć zębów.
<laughs>
Lepiej palcem.
Dobra, muszę zrobić... Przepraszam, muszę zrobić jedną rzecz. Zaraz wracam.
Czy ta kobieta może być uznana za alternatywkę?
Rafał tu.
Bo w sumie niby jest ładnie ubrana, ale tak nie do końca. O te dwie.
Które te, co są tu?
Mhm.
Nie. One nie.
A ta? Ta z brzuchem?
O, ta z brzuchem już bardziej.
Ale malaczki.
No, kur.
Nie, ty chwilę mnie nie było. Chwilę.
<laughs>
I oni już o laczkach gadają.
U.
Złodziej!
Ej.
Złodziej!
Uj.
Nie mnie! <laughs>
<laughs> Uderzyłem Agę.
Ej, on drogie rzeczy ukradł. Bo karmę dla kota mu zwinęłam przed chwilą.
Uuu. A to nie była alternatywki, nie kradną, co na szczęście, nie?
Nie, to był chłop, który był jak ten. Jak to się nazywa? Nie malarz, tylko rybak.
A no.
Miał rybaczki. Rafał jest i haha.
Ja! Ała! Czekaj.
Wracaj tam, bo Rafał jest fajną osobą teraz.
Co?
Jestem fajną osobą.
O! <laughs> To naprawdę to kupiłeś.
Jestem fajną.
Zgadza się. Ukradłem. Ale tylko frajer by nie skorzystał. Trzeba było pilnować.
A, ty co, ty nie wiesz?
<laughs> Ile w końcu to DLC kosztowało?
Ja cię kręcę. O! Czekajcie, bo tańczę.
On oszalał.
Czekajcie. 3. A, 23 zł.
A, to w sumie jeszcze tak nie dużo.
4, 5, 6.
Muszę sprzątać. O kurde.
Rafał jest koniarą.
Tutaj jest pani o innym ubiorze, bardzo ładnym ubiorze innym.
Dobra, nie pasuje? Okej.
Dlaczego mi pani przeszkadza w patrzeniu? I to jest chyba ta sama cały czas, jedna i ta sama przychodzi.
Mhm. Podobałeś jej się. Tak myślę.
No, chyba tak.
Dobra.
Chociaż krzyczy policja!
<laughs>
Aczkolwiek
Oho, ej, Aga, a teraz jestem lepszy?
to jest znęcanie się.
Aga, gdzie jesteś?
Jezu.
Chodź, chodź do Zbycha. Ała, bije mnie. <laughs> Salut! Salut!
<laughs>
Uuuu! Ała! Uuu! Ała! Czekajcie. Uhu.
<laughs>
Czekajcie, a to? Płynę. Jestem robotem. Najlepszym robotem. Ała.
Nawet nie wiem, kiedy on to zdążył kupić. A teraz będzie cały odcinek się śmiał z tego.
Zgadza się. Proszę pani, proszę pani. Proszę pani. Proszę, niech pani jest pani aresztowana.
Pani policjantko, zapnij mi kajdanki.
Idzie pani ze mną. Idzie pani ze mną. Chodź. Za mną. Nie no, tak szczerze, to jest dla ciebie. Gdzie jesteś? Ej, bo ja ci dałem.
No, zamknąłeś mnie w więzieniu.
Halo, Aga. Aga.
O nie, zostałam zamknięta w więzieniu.
Aga, wychodź. Mam dla ciebie to. Ma jak ty nie weźmiesz, to Szymonowi dam.
Wzięłam. I co to ma niby robić?
Szymon, Szymon, chodź, chodź do Zbycha, chodź do Zbycha.
Czekaj, bo ja nie mogę, bo
O.
Ale to nic nie robi.
ja teraz pracuję.
U ciebie nie? Nie masz nic?
Nie.
A, to ja tu mogę zmienić posadzkę na przykład.
No.
Albo tynki. O, produkty, opieka nad dziećmi. <gasps> Szymon, mamy twój kącik. Chodź tu do kącika.
A ja jestem w swoim kąciku.
A to nie powinno być w kąciku alternatywek?
Nie, tu musi być, naprzeciwko kącika alternatywek.
No
Wow, i mogę teraz się uczyć.
to co będzie u alternatywek?
O, są tu o wiele lepsze rzeczy. I dostał mi ten tablet, tu nic nie masz. <laughs> To jest dla dzieci, nie dla ciebie.
Alternatywka tu jest! Alternatywka!
Wow.
O, aj, drogie to jest.
Czemu tu jest kasa?
Nie.
Czekaj, coś, jak to się stało? Wait, what?
Bo ja pracuję.
<laughs> On pracuje.
<laughs> Co?
No pracuje. I patrz, i widzisz?
<laughs>
I kolejki tak czy jak się robią.
Mhm.
Aga, Aga.
Mm.
Odciążam Zbycha.
Szymon! Szymon!
Tak, tak.
Szymon, chodź tu!
Czekaj, bo ja muszę wydawać pieniądze.
Szymon.
Chodź tu! To jest ważniejsze!
To jest ważniejsze.
Chodź tu! Chodź tu!
Chodź. Chodź, Szymon, bo to już znika, tego już zaraz nie będzie.
Szybko!
Wow, piwo.
Tak. A wiecie, kto ma piwo? Zbychu. Dobra, a co tu jeszcze ciekawego jest?
<laughs> Jak się spojrzał. <laughs>
O, są tu jakieś pieski generalnie chyba.
Szymon! Jakaś alternatywka nie przyszła do ciebie, tylko do Zbycha. Tu jest taka ruda.
Ej, mogę lód postawić. Jako podłogę. I śnieg.
Mogę trochę pieniążków?
Nie. <laughs>
Tak, dwie stówy.
Nie.
Proszę. O, no proszę.
<laughs>
Proszę. O, dobra, tyle mi wystarczy. Ej, czemu dajecie mi miodu do kącika dla...
Alternatywka. Osoba innym uwiorze.
Ej, Szymon, mamy dla ciebie jeszcze lepszy kącik dla dzieci, jakbyś chciał.
Dobrze, ale to chwilka, bo muszę wydawać pieniądze.
<laughs> Aga, to też skakuj. <laughs> To jest dla ciebie.
O kurde, chłop wydał dużo pieniędzy tutaj.
Dobra, jestem iPad Kidem. Będę się tu bawić.
<laughs> O Boże, jaki przykład zrobiła. Tak jest. Up, up. No. Aj, to będzie gul.
<laughs>
Gul.
Wow! Jestem iPad Kidem, iPad Kidem.
Aj, aj, aj. Dobra, czas zrobić taktycznie. Wrum, wrum. <laughs> Ej, faktycznie, przecież ja tu zostawiłem ten tablet, Aga, duży.
No. <laughs>
Mogę robić brum. <laughs> Ej, dobra. <laughs> Ja jestem już zadowolony z siebie. Brum. A wiecie, że tam jest jeszcze więcej rzeczy? Co tu jest?
Domyślam się.
Zanim przejdziesz przez Google'a... Mam tu przeglądarce Google'a jak coś.
Uuu.
Wiecie o tym? Zaakceptuj. Na przykład mogę wejść tutaj na YouTube alynx.
Możesz wejść na YouTube'a normalnie?
No dokładnie. Dobra, Aga, jakie miałaś tagi? Znaczy miałaś alynx i tam literki 4202?
To niezłe literki.
Nie wiem.
Dobra, to już szukamy alynx 4202. Cyk, nie to. To alynx Supermarket. O ja
Mogę być winny grosika?
Aga, potrzebujemy kupić telewizory i będziemy puszczać twój odcinek.
Uuu, dobra.
A ja sobie patrzę, jeszcze jakieś rzeczy są tutaj ładnie, tu. Bo jest... Uuu, 14 taniec jest zajebisty. Ej, chodźcie, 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 chodźcie do Zbyszka.
Ło!
Ktoś mi kradnie w moim sklepie.
Gdzie on jest? Tu jest! <laughs>
Mamo, ja nie chcę wyjść ze strefy dla dzieci, tu jest tak fajnie. Iu.
Ale dużo rzeczy wziął i tutaj kradł.
Prawda. Zobaczcie sobie na kido strefa. Iu.
<laughs>
<laughs> Pani policjantka.
<laughs> Cześć.
Dobra, wracam na kasę.
Dobra, to ja też wracam może do roboty, bo cały odcinek się opierdalałem.
No,
Ej, czemu to są jakieś gruzy?
nie wiem, ja tam żadnych gruzów nie widziałam.
Zostały jakieś gruzy.
Dlaczego tylko tymi pieniędzmi płacą?
Widocznie ty nie lubią płacić kartą. A poczekaj, jak będzie samoobsługowa, to już w ogóle nie będą chcieli płacić u ciebie kartą.
No tak. O, właśnie, ale tak dziwnym trafem, ja tak patrzę, patrzę i od jakiegoś czasu nic nie kupuję nawet, a pieniążków jest nawet mniej.
Ja cały czas kupuję.
Ale gdzie?
Dlaczego?
<laughs> Dlaczego nie? <laughs>
No dobra, to ja zajmę, to ja produkty podstawowe.
Za to na magazynie nam się skończyło miejsce.
Już to nadrabiam. Bo Bartek jak ciągle przynosi. Etykietowane? Bez etykiety.
No dokładnie.
Dobra. Zamykam tą kasę. A w sumie nie mam po co zamykać, bo i tak już się skończyło.
Dobra, siup. I od razu Bartek poszedł. A po co to znosisz? Mamy Bartka.
Dobra. Ale chciałam mu trochę pomóc.
Zapomniałaś. Nie warto tak pomagać takim istotom.
Istotą.
Nie po to płacimy, żeby nic nie robił.
No tak, racja.
Dobra, nie mamy już żadnego klienta na sklepie. To musimy się pożegnać. Chodźcie do strefy kidosków. I pożegnamy się tutaj. Ziu, wszyscy razem.
Pa.
Pacnij się.
Pa.
A czekaj, miotłę, miotłę, miotłę.
Pa.
Pa, pa.
<laughs>
<laughs> Pa.